Kupiłem kilka kursów i naprawdę jestem z nich bardzo zadowolony i mam w planach kupić kolejne, ale teraz muszę skończyć wszystkie te, które już są w moim portfelu i nie każdy jest przeze mnie przerobiony do końca, a tak naprawdę chyba żaden.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Cześć, ja nazywam się Wojtek Struzik, a Ty będziesz słuchał właśnie 131 odcinka podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. 131 odcinek to odcinek solowy, zaraz opowiem Ci to, co zamierzałem opowiedzieć, ale przypomnę, że w 130 odcinku moim gościem był Łukasz Jędraszkiewicz, a z nim rozmawiałem o muzyce, o tym, jak muzyka wspiera rozwój, ale generalnie w ogóle to była bardzo ciekawa, interesująca, myślę też, że zabawna rozmowa o muzyce. Bardzo podobała mi się tak naprawdę playlista, którą przygotował specjalnie na tę okazję Łukasz, więc Łukasz, bardzo Ci za to dziękuję. A jeśli jeszcze nie miałeś okazji przesłuchać tego odcinka, to serdecznie Cię do tego namawiam. W tym miejscu, wyjątkowo w tym miejscu, a nie na końcu, podziękuję też swoim patronom, bo całkiem niedawno mieliśmy okazję znowu spotkać się online, znowu porozmawiać. To była dla mnie bardzo inspirująca rozmowa. Dziękuję Wam za tą rozmowę, a listę oczywiście patronów możesz zobaczyć w opisie każdego odcinka podcastu. A jeśli sam chcesz, czy sama chcesz dołączyć do tej wesołej grupy prawie 30 osób, to zapraszam Cię na stronę patronite.pl/RODK. Wybierz tam dogodny dla siebie próg wsparcia, a ja z góry Ci oczywiście już za to dziękuję. Ale przejdźmy do meritum. Dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o tym, jak zrobić dobry podcast. Ale nie. To nie będzie o tym, jak zrobić dobry podcast, tylko jak powstał kurs, jak zrobić dobry podcast. W kilku odcinkach mówiłem o tym, jak wiele nauczyłem się dzięki podcastom. Dzięki swoim gościom i tej wiedzy, którą od nich, ale też z innych podcastów czerpałem i czerpię nadal do dzisiaj, bo słucham tych podcastów bardzo dużo. Mogę o sobie powiedzieć śmiale i uczciwie, że jestem propagatorem podcastów, dlatego że wspólnie z innymi znajomymi uruchomiliśmy Najlepsze Polskie Podcasty. Taki portal, gdzie możesz zapisać się na newsletter, a my co sobotę wyślemy do Ciebie wiadomość z polecanymi kilkoma polskimi odcinkami podcastów, czy odcinkami polskich podcastów. Pomagam też innym podcasterom, czasem udzielam się na grupie, chociaż teraz już rzadziej, dlatego że media społecznościowe potrafią strasznie zdekoncentrować, więc wchodzę tam tylko na dosłownie krótkie chwile. Ale w pewnym momencie uznałem, że skoro poproszono mnie o przeprowadzenie szkolenia, skoro poproszono mnie o udzielenie kilku informacji zwrotnych, o dokonanie audytów, to pomyślałem, że zrobię kurs podcastu. O tym kursie pomyślałem już w tamtym roku.
I tak naprawdę chyba w połowie tamtego roku. I uznałem, że zrobię też taki kurs. W trakcie, jak się do tego zabierałem, a zabierałem się bardzo nieporadnie, okazało się dość typowo chyba, że im dalej w las, tym więcej drzew. Co to oznacza? Im bardziej zagłębiałem się w temat, tym robiło się trudniej. Stworzenie własnego kursu jakiegokolwiek tematu wcale nie jest takie proste. Tych kursów jest teraz bardzo dużo, ale ponieważ już też o tym rozmawiałem z jednym ze swoich gości, nawet nie jednym, a co najmniej dwoma, to trzeba wiedzieć, jaki kurs wybrać, kto go prowadzi i czy potencjalnie jest nam w stanie dostarczyć to, czego oczekujemy. Ja w momencie, kiedy wymyśliłem to, że zrobię kurs, pomyślałem, że to będzie dosłownie kilka tygodni jakiejś pracy, później Bartek, mój syn, to zmontuje i voilà, gotowe. Niestety byłem w wielkim błędzie. I tutaj chylę czoła wszystkim twórcom, którzy robią to bardzo dobrze i podglądam was. Kilka kursów w międzyczasie kupiłem, uczę się tego, ale ten kurs już powstał. To też za duże słowo powstał. Zaraz powiem po kolei, co to znaczy, że powstał. Ale do sedna. Uznałem, że zrobię kurs, zacząłem się do tego przygotowywać, zdobywać wiedzę. Kupiłem jeden kurs, jak zrobić kurs. W ramach tego kursu zdecydowałem się na platformę, bo musi coś takiego się pojawić gdzieś, gdzie ta treść, ten content się pojawi w jakiejkolwiek formie, bo to może być wideo, może być audio, może być prezentacja z audio, prezentacja z audio i wideo. Tych form jest wiele. Warto tę formę dopasować oczywiście do odbiorców i tego, czego oczekują. Ja nie będę tutaj mówił o tym, jak zrobić kurs, bo jestem początkującym, ale chcę Ci powiedzieć o swojej przygodzie, bo być może to Ciebie też zainspiruje do stworzenia własnego kursu, dlatego że to jest niesamowita przygoda. Ja w pewnym momencie uznałem, że pomimo, że prowadzę podcast o rozwoju osobistym, to miałem wrażenie, że przestałem się rozwijać. Zapraszanie gości, rozmawianie z gośćmi, przygotowywanie się do odcinków solowych, to było mówienie o czymś, co jest mi znajome. Rozmowa z gośćmi też często dotyczyła tematów, które w miarę są mi też znajome albo bardzo dobrze się orientuję w temacie. A zatem nie było tu nic nowego. Nie było tego przysłowiowego wyjścia ze strefy komfortu. Więc postanowiłem coś z tym zrobić. Mniej więcej po rozmowie z Piotrem Peszko zdecydowałem się kupić kurs. To był kurs Jak zrobić kurs online. Ciekawy materiał, dużo treści, ciekawe bonusy, kurs w wartości bodajże 1000 złotych, ponad. I naprawdę warto. Warto było te pieniądze wydać, dużo ciekawej wiedzy, niekoniecznie związanej stricte z samym kursem, bo tam się dużo dowiedziałem na przykład o mailingu. To też jest dla mnie niesamowita wiedza. Więc tutaj jakby ten przyrost wiedzy był. Wyjście ze strefy komfortu? Jak najbardziej. Zacząłem robić rzeczy, których wcześniej nie robiłem.
Ale w ramach tego przygotowywania dostałem w ramach innej transakcji również kurs i też jestem w trakcie jego robienia, czyli już są dwa kursy, jak zrobić kurs online. Bardzo pomocne, bardzo przydatne. Kurs stworzyłem, a tak naprawdę stworzyłem jego plan, stworzyłem, czy jakby zrobiłem przygotowanie do sprzedaży, ale jakby z racji na to, że to jest pierwszy kurs, nie chciałem wypuszczać na rynek czegoś, czego nie jestem pewien. Niestety mam w sobie dużo z perfekcjonisty, dlatego powiedziałem sobie w pewnym momencie, korzystając ze swojej zasady PPP, czyli publicznego partnera produktywności, że zrobię ten kurs. I jak już sobie powiedziałem, że zrobię, że jest data publikacji, no to tak się stało. Przygotowanie agendy kursu, nagranie kursu to jest jedna część. Dużą częścią, bardzo ważną częścią, której dalej się uczę, jest sprzedaż. Ale żeby zdecydować się na sprzedaż, to chciałem mieć pewność i chcę nadal mieć pewność, że ten kurs będzie naprawdę dobrej jakości, bo kursów jak zrobić podcast na polskim rynku już kilka jest. Mało tego, w ostatnim czasie trafiłem na reklamę kursu człowieka, który nie prowadzi żadnego podcastu. Ja rozumiem, że ktoś może się świetnie orientować w kwestiach audio, kwestiach montażu, ale z całym szacunkiem podcast to trochę więcej. Dla mnie podcast to duże serce, dla mnie podcast to pasja, dla mnie podcast to zaangażowanie i to jakby dopełnia to, co możesz teraz zobaczyć, jeśli jesteś na kanale na YouTube i usłyszeć, jeśli słuchasz tradycyjnie podcastów w aplikacjach do słuchania podcastów. Dla mnie to coś więcej niż tylko audio, to coś więcej niż tylko mówienie do ciebie. To jest dla mnie naprawdę duża część mojego życia, a naprawdę zdecydowana <laughs> większa część mojego wolnego czasu w życiu poza pracą zawodową. Więc co zrobiłem? Poprosiłem osoby o to, aby przetestowały kurs. Oddałem go za pół ceny tak naprawdę osobom, które zadeklarowały, że wrócą do mnie z informacją zwrotną, są zainteresowane przetestowaniem tego kursu. I moim zdaniem to był strzał w dziesiątkę. Nie dlatego, że w kursie jest dużo niedoróbek. Kurs moim zdaniem już dzisiaj jest naprawdę bardzo wartościowy i dobrze zrobiony. I takie też dostaję informacje. Ale ja chcę, żeby to był bardzo dobry kurs. Więc bardzo biorę sobie do serca te wszystkie uwagi, które dostaję, a na razie z tych wszystkich uwag mam jakieś 6 do 8 stron różnych notatek, w tym pomysłów. Ale mało tego, dałem się namówić na zakup kolejnego kursu, który również dostarcza dla mnie zupełnie nową wiedzę i już w trakcie produkcji kolejnych odcinków, kolejnych lekcji tego kursu wdrażam wiedzę z tego ostatnio zakupionego kursu, który pomaga zrobić kurs, który angażuje. Czy mi się to uda? Okaże się już niebawem, już pewnie za kilka, kilkanaście, być może tygodni, kiedy zdecyduję się uruchomić kampanię sprzedażową. Natomiast dzisiaj mówię Ci o tym dlatego, że jest to dla mnie niesamowita przygoda rozwojowa.
To jest mój, jestem pewien, nie ostatni kurs, a na pewno pierwszy kurs. Kurs Jak zrobić dobry podcast. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to wygląda, bardzo prosto tam trafisz, albo wejdź na stronę rozwojosobistydlakażdego.pl. Powstała nowa zakładka sklep. Sam ją zrobiłem, więc wybacz, jeśli ona nie jest super profesjonalna, ale to jest też coś, czego się uczę. Możesz tam wejść właśnie przez tamtą stronę, tam jest podłączony ten sklep, albo po prostu wpisując w adres przeglądarki kurs podcastu pisane razem .online. Kurs podcastu pisane razem .online. I tam zobaczysz stronę sprzedażową, którą też zrobiłem sam, ucząc się tego wszystkiego i to trwa faktycznie całkiem dużo tygodni, już można powiedzieć. Poza tym, że dzielę się wiedzą, którą zdobyłem przez ponad 2,5 roku, publikując co tydzień, jak wiesz, nowy odcinek swojego podcastu, rozwijając się w ramach tego podcastu, bo publikuję teraz również odcinki solowe w formie wideo już od wielu tygodni, ale też idziemy dalej za ciosem i niektóre rozmowy z gośćmi, jeśli gość wyraża na to zgodę i jest gotowy technicznie również, to także dostarczamy razem z gościem materiał wideo i taki odcinek powstał właśnie z Magdą Kopenhagen. To był 125 odcinek o depresji. Bardzo ciekawy i bardzo ważny odcinek. Pierwszy, w którym poruszam chyba tak trudny temat, jakim jest depresja. I teraz ostatni, czy też przedostatni tak naprawdę odcinek 130 z Łukaszem, gdzie rozmawialiśmy o muzyce i to jest też wersja wideo. Więc podcast jakby jest elementem rozwoju i o tym mówiłem wielokrotnie, ale chcę też, żebyście wy mogli również rozwijać się, dzielić się swoją pasją, dzielić się swoją wiedzą, ale też być może rozwijać swój biznes, bo właśnie do tego też powstają czy służą podcasty. Ja tylko dzięki podcastom, bo nie miałem takiego planu w ogóle, ale ponieważ ludzie sami do mnie zaczęli się zwracać z prośbą o to, żebym przeprowadził szkolenie, żebym dokonał audytu, żebym wygłosił jakieś przemówienie, jakąś prelekcję, poprowadził webinar w firmie. I to nie związane stricte z podcastami, tylko tym, czym się zajmuję, rozwojem osobistym, finansami osobistymi, na tyle, na ile mogę podzielić się swoimi doświadczeniami oczywiście, bo są znacznie lepsi, którzy mogą o tym też opowiedzieć. Wierzę, że masz wiele do opowiedzenia, że masz tyle historii, którymi możesz się dzielić, którymi możesz inspirować innych, bo ja też staram się w tym podcaście inspirować. Mówię o tym, że warto ruszyć się z miejsca, warto ruszyć się również w dosłownym tego słowa znaczeniu, czyli poćwiczyć, pospacerować. Ostatnio od kilku tygodni, dzień w dzień staram się przez kilkanaście do dwudziestu kilku minut uprawiać poranną jogę, tak to nazwijmy. I do tego też namawiam. I do mnie też piszą osoby, które obserwują mój profil na Instagramie, że właśnie ich to motywuje, że ich to inspiruje, że też zaczęli ponownie ćwiczyć albo w ogóle zaczęli ćwiczyć po raz pierwszy, przynajmniej jogę. Więc to jest siła podcastu.
Podcast też, tak jak powiedziałem, jest narzędziem biznesowym i tutaj firmy też się zgłaszały do mnie, że chcą uruchomić własnym sumptem podcast, też im pomagam. I to też jakby łączy się dla mnie w jedną wielką całość, stąd jakby ten kurs jest dla mnie bardzo istotny. Wiele czasu poświęciłem już na to, żeby go przygotować. Kolejne lekcje powstają w każdym tygodniu, ja je dodaję praktycznie codziennie do kursu, tak żeby kursanci mogli na bieżąco przechodzić ten materiał. Kursanci testerzy, czyli dostaję też na bieżąco informację zwrotną, czy jest w porządku, czy nie. Słuchajcie, człowiek nie zdawałby sobie sprawy z tego. Nawet jeżeli podejdzie do materiału bardzo dydaktycznie, to może się okazać, że załącznik, jaki jest do danej lekcji, na przykład ma niewłaściwy kolor. Jest przygnębiający, bo jest czarna ramka albo czarne tło w polu z tekstem. I to są takie niuanse, które też staram się poprawiać. Ale jest tam wiele innych rzeczy, więc tutaj opowiadam Ci o kursie, ale tak naprawdę chcę Ci powiedzieć o dwóch rzeczach. Pomyśl, co Tobie może dać podcast, który być może chcesz uruchomić. I dwa, co ostatnio zrobiłeś dla siebie, żeby się rozwinąć? Czego ostatnio się nauczyłeś? Jaki kurs sobie kupiłeś czy kupiłaś? Tych kursów jest naprawdę całkiem sporo. Ja w ostatnim czasie, zresztą mówiłem już w kilku odcinkach podcastu, kupiłem kilka kursów i naprawdę jestem z nich bardzo zadowolony i mam w planach kupić kolejne, ale teraz muszę skończyć wszystkie te, które już są w moim portfelu i nie każdy jest przeze mnie przerobiony do końca, a tak naprawdę chyba żaden. Ale dostałem z nich olbrzymią porcję wiedzy, którą wdrażam i to jest też klucz. Wiem, że mnie moi znajomi uspokajają, że Wojtek, nie każdy, kto kupi, go przerobi, a nie każdy, kto chciałby, też go teraz kupi, może kupi go kiedyś. I ja to mniej więcej czaję, jakby łapię łączę te kropki. To jest dla mnie nowe doświadczenie, z którego się bardzo cieszę. Jeśli ty masz swoje podobne doświadczenia, podziel się tym ze mną, napisz do mnie, jak to widzisz. Być może wejdź na stronę właśnie kurspodcastu.online i daj mi jakieś wskazówki, czy ta strona wygląda dobrze, czy jest czytelna, czy jest przekonująca, czy czegoś tam brakuje. To też dla mnie będzie ciekawa informacja zwrotna, dlatego że teraz jakby wstrzymuję się od sprzedaży, bo chcę bardzo go dopracować, chyba że bardzo Ci zależy i chcesz dołączyć jako jeszcze jeden tester i też się wypowiedzieć w tym temacie, dołożyć taką swoją cegiełkę, czy choćby mały puzelek do tego, żeby ten kurs za te kilka tygodni naprawdę był świetnym kursem, jednym z lepszych kursów podcastowych, jakie są dostępne w Polsce. Więc do tego Cię mogę namówić albo zaprosić, jeśli chcesz. Natomiast sprzedaż ostatecznie odbędzie się dopiero za kilka tygodni. Chcę, żebyś z tego odcinka wyniósł te dwie rzeczy, powtórzę raz jeszcze. Podcast może być dla Ciebie doskonałym narzędziem do komunikacji Twojej wiedzy, Twojego doświadczenia, do tego, żebyś dzielił czy dzieliła się swoją pasją. I do tego zawsze będę namawiał.
I dwa, zainwestuj w swój rozwój. To jest najpewniejszy i to jest najlepsza inwestycja z najwyższą stopą zwrotu, jeśli zrobisz to dobrze. Wielokrotnie w różnych pokojach na Clubhouse też byłem pytany o inwestycje. Nie jestem specjalistą od inwestycji, ale mogę powiedzieć jedno: inwestuj w siebie. Kup kurs, wdrażaj rzeczy z tego kursu. Czytaj wartościowe, rekomendowane książki, które są w temacie, który Ciebie interesuje i wdrażaj te rzeczy stamtąd. Rozwijaj się, inwestuj w siebie. To jest najlepsze, co możesz dzisiaj dla siebie zrobić. I to te dwie rzeczy chcę, żebyś z nimi został po tym odcinku podcastu. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli go oglądałeś, to dziękuję za obejrzenie. To, co Cię mogę poprosić, to wejdź na Instagram, jeśli oczywiście masz tam konto, znajdź profil Rozwój Osobisty dla Każdego, zacznij go obserwować, a postaram Ci się dostarczyć jeszcze większą dawkę inspiracji, nie tylko do porannych ćwiczeń jogi. Za dzisiaj serdecznie dziękuję i do usłyszenia, być może do zobaczenia za tydzień w piątek. Wszystkiego dobrego.
Rozwój Osobisty dla każdego.